Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Ja już wstałam jakiś czas temu, wcale dopiero co się nie obudziłam, ale dzisiaj mój mąż zawiózł dzieci do szkoły, także miałam taki wolniejszy i spokojniejszy poranek, mogłam sobie na spokojnie zrobić kawę i zdecydowałam, że z dzisiejszego dnia nagramy vloga. Brakuje kilka dni, zaledwie kilka dni do wyjazdu yy, i tym razem chyba naprawdę nam się uda, już nie chcę tutaj zapeszać, ale myślę, że nam się uda. Pogoda, po pierwsze we Włoszech, no wystartowała wreszcie wiosna, a wręcz nawet mogłabym powiedzieć lato. Od kilku dni mamy prawie lato, cieszymy się bardzo wysokimi temperaturami, tak między dwadzieścia sześć trzydzieści prawie stopni w niektórych y, momentach dnia. Także jest ogromna zmiana temperatur, bo kilka dni temu mieliśmy dwanaście trzynaście stopni. Mieliśmy płaszcze, trencze, grube swetry, a teraz y, krótkie spodenki, bluzeczka i mogę lecieć do ogrodu coś porobić. Właśnie, jakie są plany na dzisiaj? Po pierwsze jadę y, do Lidla, bo muszę tam kupić dwie, trzy rzeczy. I w, w stronę Lidla e, przedłużę troszeczkę drogę, bo muszę jechać do sklepu kupić jedną roślinkę. Dokładnie chodzi o witę kanadezę. Zobaczyłam to u mojej sąsiadki, jej się wokół garażu pnie. E, to jest taka winorośl, tak, tylko że ona nie robi owoców winogron, tylko po prostu przepięknie się pnie po całym murze i tak postanowiłam, że chciałabym też przy wejściu do domu tak mieć. Także jadę do sklepu ogrodniczego, mojego ulubionego sklepu, uwielbiam tam chodzić. Zobaczę, czy jest, jeśli będzie, to od razu kupię. No ale dzisiaj nie będziemy tego sadzić. Pokażę Wam, jak już fajnie wystartował mój ogródek. Mam nadzieję, że w tym vlogu nie będziecie się nudzić. Wychodzimy na zewnątrz, pokażę Wam, jak już jest cieplutko i jak się wszystko zazieleniło, bo ostatnio padał często deszcz. Deszcz był potrzebny we Włoszech, bo od dawna nie padało. No ale teraz cieszymy się pięknym słońcem.
Tutaj Wam pokażę moja znajoma. Mm, niestety obumarła jej monstera, ale zanim już wyrzuciła korzenie, bo niestety korzenie zgniły, dała mi liście i zobaczcie, po kilku dniach już tutaj zaczyna puszczać pierwsze korzenie. Więc jak te korzenie będą takie troszeczkę większe, to wtedy wsadzę ją do ziemi, zasadzimy ją, no i zobaczymy, czy u nas się utrzyma. Problem jest z monsterą u mnie taki, że nie mam gdzie ją postawić, ze względu na to, że królik, jak mogliście zobaczyć na Instagramie, no jest w stanie wskoczyć wszędzie i niestety mi je wszystkie liście. Skoczymy sobie szybciutko do Lidla. O, widzę, że są tulipany. I ja sobie często kupuję tulipany. Hmm, białe czy żółte? Żółte mi się podobają bardzo, ale białe sztos. Weźmiemy taki biały bukiecik. Co myślicie? Tutaj w Lidlu naprawdę kosztują mało, bo płacimy trzy euro za dziesięć tulipanów, więc naprawdę to nie jest dużo i się opłaca. W Lidlu mamy też zazwyczaj fajne promocje na różne roślinki i kwiaty w fajnej cenie. Ale tym razem obiecałam sobie, że nie będę kupowała kwiatów. Sezon na szparagi, więc dzisiaj przygotujemy sobie jakiś dobry makaron ze szparagami. O, są też w ofercie lamponi, więc weźmiemy dzieciom, bardzo lubią. I weźmiemy też mirtilli. I zrobimy im pancake jutro. Anastazja ostatnio chciała też taką butelkę termiczną. Nie wiem, czy w Lidlu wziąć, czy gdzieś indziej. Wolałabym plastikową, no ale nie ma. Okej. No nie pomyślałam o tym, że będzie trochę ciężko ją włożyć do tego auta, no ale zmieściła się. Jedziemy do domu. Wróciłam z zakupów, zgrzałam się jak nie wiem, na zewnątrz jest naprawdę gorąco. Idę się przebrać w coś krótkiego i lecimy do ogrodu. Zobaczcie, tutaj całkiem nieźle się przyjęły te moje kwiatki. Już na przykład ten pięknie kwitnie, nawet lepiej niż tamten, nie wiem dlaczego. Tutaj lepiej po prostu się czuje. Coś tamten marnie, tylko jeden kwiatek, ale zobaczcie te jakie śliczne. I myślę, że będzie to wyglądało właśnie bardzo efektownie, tak przy drugim wejściu do domu, jak będzie opadał ten bluszcz i właśnie te kwitnące kwiatki. Tutaj wystawiłam do słońca truskawki, bo na oknie one tego słońca tak dużo nie miały. Ostatnio często padało i właśnie jakoś nie umiały dojrzeć. To teraz, żeby trochę tak przyspieszyć, położyłam tutaj na zewnątrz, na większe słońce te truskawki. I tutaj <laughs> chciałam Wam pokazać, że szykuje się mój kwiat do, do kwitnięcia. Zapomniałam teraz, jak on się nazywa. Napiszcie mi pod spodem, jeśli Wam przychodzi na myśl. To jest taki duży, czerwony kwiat. Niestety kwitnie bardzo krótko, tylko dzień czy dwa. Można się cieszyć tym kwiatem. Taki duży jest. W zeszłym roku Wam go pokazywałam i cieszę się, że w tym roku też zakwitnie. Wcześniej padało, to hortensja tutaj całkiem dobrze się czuła, ale teraz jak jest słońce, to ona będzie miała tutaj za dużo tego słońca, także muszę ją przestawić gdzieś bardziej w cień, żeby tak tylko trochę słońca miała rano i później więcej cienia, bo jak nie, to nie zakwitnie, tylko się spali. W ostatnim vlogu pokazywałam Wam też moją peonię, piwonię. Dwie piwonie mi zakwitły. Niestety można było się nacieszyć bardzo krótko tym kwiatem, no ale i tak ma swój urok. Wchodzimy do ogrodu. No tutaj jeszcze czeka na mnie bardzo dużo pracy, ale wyciągnęłam z tych opakowań z Lidla, co Wam pokazywałam, że teraz się dostaje, jeśli się wydaje tam dwadzieścia euro, to się dostaje jedną roślinkę. Tutaj zobaczcie, już pierwsze zakwitły, stąd wyciągnęłam i włożyłam tutaj. I niektóre włożyłam tutaj, to jest akurat rzodkiewka. I ta rzodkiewka całkiem nieźle mi tutaj rośnie. Sałata też już powiększyła się odrobinę. Melanzanę widzę, że jakiś ślimak tam po niej przeszedł. O, idziemy zobaczyć. I niestety na pewno, o, zjadł liście. I zobaczcie to, jak zjadł liście. I fiksa teraz nigdzie nie widzę. Jak padał deszcz, to tutaj się na pewno gdzieś... O, a tutaj już mała. A nie, zjadł nawet, widzicie. No niestety ślimaki to jest zmora. I pomidory też już będziemy musieli przywiązać do patyków, bo jak nie, to się połamią. Gdyby tak przyszedł wiatr. Już jest taka, taki rozmiar, że będziemy musieli je przywiązać. Mięta jeszcze większa się zrobiła i tutaj z Gabriele wygląda ta, jak taki mały grób. <laughs> A tak naprawdę zasadziliśmy tu roślinkę e, kaprów i zobaczcie, znowu zakwitł. No, no, boskie są te kwiaty. Wygląda to cudownie. Zobaczcie, jak on się otwiera. O tu, z takiego. Później robi się taki piękny kwiat. Dzisiaj nie mam czasu zasadzić tej winorośli, także wstawiłam ją tutaj bardziej w cień, bo nie ma zbyt dużo ziemi. Taka mała doniczka, powiem Wam, i zapłaciłam szesnaście euro za nią. To niedużo, ale też nie mało. Mamy też bardzo dużo agrestów w tym roku. Ona się strasznie rozrosła. Ten, ten agrest się bardzo rozrósł. I w tym roku też go włożymy do ziemi, żeby ten krzak był jeszcze większy. W ogródku zawsze jest dużo pracy, zawsze jest co robić. E, czy wyrywać chwasty, czy coś posadzić, czy coś wyciągnąć. A chciałam Wam pokazać też kalle. E, przepięknie mi też w tym roku kwitną. Tutaj niestety jakiś robak jest w środku i tutaj zjadł mi na przykład tego. Ale te są super i bardzo dużo nowych. Pada deszcz, a później wychodzi takie mocne słońce, to No to wtedy przepięknie kwitnie. No i tutaj przy wejściu chciałabym zasadzić właśnie, żeby ona mi się tak pięła, ta winorośl. Na ten daszek tam, tutaj do, na okno, no mam nadzieję, że mi się tutaj przyjmie, bo tutaj nie ma zbyt dużo słońca. Tutaj chcielibyśmy zburzyć ten murek, żeby tutaj były takie schodki, by wejść fajnie, wygodne do naszego ogródka, bo wejście jest trochę niewygodne, ale mój mąż to tak odkłada. Zobaczymy na kiedy. No i dlatego tutaj nie dbam już o, ten, o tą część. No po prostu nie ma sensu, bo tu będą te schody, więc będę musiała wszystko powyciągać. Pełno ślimaków jest w tym roku po tym deszczu i niestety one mi tutaj jedzą liście. Przeszłam teraz na drugą stronę, żeby Wam pokazać. Ten murek właśnie będziemy burzyć, będziemy robić tam schody, wejście i chciałabym, żeby właśnie ta winorośl się tutaj tak pięła po tym daszku. Myślę, że będzie to wyglądało naprawdę ciekawie. Muszę odpisać na kilka maili, ale przy okazji zrobię sobie też zamówienie już na całe wakacje. Muszę zamówić sobie krem, o którym Wam mówiłam wiele razy, z Isdin do twarzy. Zawsze co roku zaopatruję się w niego właśnie, w, kiedy jest tak bardzo gorąco, albo nawet jak jadę na wakacje, a wybieramy się teraz na taki długi weekend, więc jeśli będzie tak gorąco, to lepiej. Ja zawsze nakładam na twarz pięćdziesiątkę, ale kiedy już wychodzę na taką ekspozycję na słońce, że wiem, że się też mogę opalić, to wtedy nakładam ten krem zawsze. Niestety on jest ciężko dostępny, w aptece go zawsze muszę zamawiać, on też nie kosztuje mało, bo on chyba kosztuje dwadzieścia osiem euro, a jak zamawiam go online, no to mm, czasem dostaję go za dwadzieścia, za dziewiętnaście. Dodatkowo, powtarzam Wam to za każdym razem, zapiszcie się na stronie LETYSHOP, to jest strona cashbackowa. Za każdym razem, jak będziecie gdziekolwiek robić zakupy, to znaczy nie gdziekolwiek, bo nie każda strona jest pod to, ale Wy tego nie musicie, jeśli sobie tam uruchomicie wtyczkę, to automatycznie Wam się będzie aplikowała ta zniżka. To znaczy to nie będzie zniżka, Wy będziecie tam mieli taki portfel wirtualny, na którym e, będziecie zbierać sobie ten zwrot. Ja już nazbierałam tego dość trochę, bo czasami kupuję online różne rzeczy o różnej wartości, no i się opłaca. Macie link pod spodem, zapiszcie się, naprawdę to opłaca się. Tulipany, jak widzicie, no nie najlepsze. Pierwszy raz, kiedy kupuję w Lidlu tulipany takie marne. Mam nadzieję, że się pozbierają. W aucie było bardzo gorąco, a z Lidla pojechałam jeszcze do tego Green Floor, w którym byłam pół godziny, no i było gorąco, więc może tak ucierpiały, może teraz się pozbierają. Pamiętajcie, do tulipanów mało wody i zimna woda. Także dałam też trochę lodu, dwie kostki lodu, żeby ta woda była taka naprawdę zimna. No i mam nadzieję, że się pozbierają. Jutro zaczynam pakowanie i nie mogę się doczekać.
Jeszcze nie wiem, co ze sobą zabrać. Chciałabym e, czuć się swobodnie, ale zarazem, żeby wyglądać fajnie. Jeszcze do końca nie wiem, co mam spakować. Wy też tak macie, że jak wyjeżdżacie, to nie wiecie, co ze sobą zabrać. Ale jestem bardzo podekscytowana tym właśnie wyjazdem, bo już tyle razy planowaliśmy cokolwiek i, i nam nie wypaliło w tym roku, że teraz już mam nadzieję... A! Chciałam Wam jeszcze powiedzieć, że mam jeszcze jedną podróż niedługo. Otóż dostałam zaproszenie na Sea Bloggers, więc będę w Łodzi od dziesiątego do... E, od dziesiątego, z dziesiątym włącznie, do dwunastego, z dwunastym włącznie. Trzy dni będę w Łodzi. Cieszę się bardzo, już kupiłam bilety, więc mam nadzieję, że poznam też dużo ciekawych osób i że będzie to takie bardzo fajne spotkanie. Słyszałam, że jest fajne. Ja byłam w Warszawie na takich Meet Beauty Conference, ale na tym Sea Bloggers w Łodzi jeszcze nigdy, także mam nadzieję, że będzie fajnie. Pisaliście mi właśnie na Instagramie, gdzie, gdzie mam nocować, co polecacie. Niestety w dniu zaproszenia jeszcze nie sprawdziłam hoteli, samolotów, dopiero na drugi dzień i wszystkie hotele były już normalnie zarezerwowane, nie było miejsc na bookingu, także niestety <laughs> ciężko mi było cokolwiek zarezerwować. Zarezerwowałam, zależało mi na tym, żeby było jak najbliżej tego eventu i mam nadzieję, że właśnie na piechotę będę mogła sobie tak z hotelu skakać. Jak będę zmęczona, to przynajmniej będę mogła iść do pokoju. Jeśli któraś z Was będzie, to oczywiście piszcie, bo no i jeśli mnie ktoś rozpozna, to też podejdźcie, bo będzie mi bardzo miło. No, cieszę się na ten wyjazd. Najpierw ten wyjazd Toskania, a później Polska, Łódź. Czas na obiad. Związałam szybko włosy, żeby... Zobaczcie, kto mi tu towarzyszy podczas gotowania. Pytacie zawsze o króliczka, no to proszę. Króliczek jest, łobuz jest, wszystkie kwiaty mama musiała przestawić, bo króliczek niestety wcina wszystkie. Prawda? Chcesz kawałek selera? Hmm? Co byś chciał zjeść? Sałatkę czy selera? Powiedz. Hmm? Dzisiaj zrobię makaron, który już jest na moim blogu. I będzie to makaron z szparagami i z serem fetą. Powinnam mieć do tego jeszcze odrobinę selera, ale nie mam, więc użyjemy odrobinę cebuli.
Pokroiliśmy bardzo cieniutko cebulę i tak samo jeśli macie, to też odrobinę selera. Ja niestety skończyłam seler i nie mam. E, teraz bierzemy nasze szparagi i musimy odciąć tą część, której, którą po prostu wyrzucimy. Tę, te twarde końcówki. I odkrawam główki. To kroimy na pół. Główki na bok, resztę razem. Oczywiście nie muszę dodawać, że jeśli robimy makaron i dzisiaj będą to fusilli, one dobrze przyjmują sos, że tak powiem, bo one mają takie, są takie pozwijane i właśnie lubię je, kiedy robię sos boloński, ragu, czy na przykład pomidorowy, albo właśnie tak jak teraz będzie, będą szparagi z fetą, on tam wejdzie w te, no dobry jest. Oczywiście nie muszę dodawać, że musimy zagotować wodę do makaronu, posoloną oczywiście. I do tej wody, zanim jeszcze wrzucimy tam nasz makaron, wrzucam te twardsze końcówki szparagów, tak na trzy minuty. Na patelnię dajemy odrobinę oliwy z oliwek, nie extra virgin, bo ja właśnie używam oliwy z oliwek do smażenia. Do oleju oczywiście dodajemy cebulę. Kiedy cebulka się lekko podsmaży, to wtedy bierzemy nasze końcówki szparagów i dodajemy do cebuli. A do wody ze szparagów dodajemy makaron. W międzyczasie kroimy naszą fetę na takie mniejsze kawałki. Ona i tak się troszeczkę rozpuści, więc nieważne, czy będą duże, czy małe. Po kilku minutach dodajemy fetę i by powstał nam sos, bierzemy odrobinę wody z makaronu i dodajemy do naszego sosu. Kiedy sos już się troszeczkę nam zredukuje, zrobi się taki bardzo gęsty, bierzemy nasze końcówki i dajemy do miksera. Możecie pozostawić niektóre y, kawałki fety, która się jeszcze nie rozpuściła, w całości. Będzie to fajnie wyglądało na talerzu. I miksujemy.
Teraz bierzemy główki naszych szparagów i dodajemy do makaronu tak trzy cztery minuty przed końcem. Natomiast sos dajemy znowu na patelnię. Odcedzamy makaron i oczywiście dodajemy do sosu. Na górę daję kilka kropel oleju extra vergine di oliva. I tak jak zawsze, łatwe, szybkie i naprawdę proste. Obiad wyszedł bomba, naprawdę pyszny. Polecam. E, bardzo dużo przepisów pojawia się na moim blogu i tam zapraszam, zaglądajcie. E, żeby to tak mieć wszystko też w jednym miejscu, bo wyobrażam sobie, że tak szukanie jakiegoś starego przepisu między moimi vlogami e, nie jest wygodne, dlatego też postanowiłam zacząć pisać tego vloga. Wyszłam na słoneczko, bo jestem biała jak ściana. <laughs> To jest taki okres teraz, kiedy na zewnątrz jest o wiele cieplej niż w domu. W domu trzeba ubrać jakiś sweterek, a na zewnątrz jest tak gorąco, że mam nadzieję, że zaraz nie będę musiała się przebrać. Co też może być dobrym pomysłem, bo teraz wyjeżdżamy i zastanawiam się, jakie stylizacje sobie zaplanować na ten wyjazd. Ale jak przymierzyłam dwie, trzy sukienki, to stwierdziłam, że jestem trochę za blada na nie. Więc może dzisiaj albo jutro jeszcze wystawię ciało na słońce. I mam też taki balsam, który tak fajnie tonizuje ciało, więc chyba pójdzie w ruch. Jest gorąco, ale jest fajny wiaterek, więc yy, super pogoda właśnie, żeby wypić kawę i popracować chwilę na komputerze. Postanowiłam też zapisać sobie wszystkie rzeczy, które chcę zobaczyć, gdzie chciałabym pójść, bo y, atrakcji jest na pewno bardzo dużo, ale, ale czasu nie będziemy mieli tak dużo, więc chciałabym to tak dobrze zorganizować. Staram się zawsze tak każdy nasz wyjazd rozplanować nie co godzinę w innym miejscu, ale pozostawiając sobie też taki margines na, na odpoczynek, na aperitivo, na kawę, ale jakieś najważniejsze punkty, które chcę zobaczyć, żeby później o nich nie zapomnieć i żeby też wiedzieć, co się ogląda, żeby, wiecie, jak jadę w jakieś miejsce, wiedzieć, na co patrzę i dlaczego to takie na przykład jest i to tam stoi. Odpiszę na kilka maili, muszę też, yy, zacznę też robić tego vloga dzisiejszego, bo zazwyczaj jak kończę nagrywać, to później właśnie zabieram się do pracy. Dzisiaj jak Anastazja i Gabriele wrócą ze szkoły, to jedziemy też do, na taki Luna Park. Ym, Anastazja idzie na basen, zabiorę dzieci, będą też dzieci z mojej znajomej i chcemy, żeby dzieci się troszeczkę rozerwały. To nie był y, planowany film, nie miałam jakiegoś tam konkretnego zarysu, by y, nagrać co i jak, ale tak naprawdę chciałam, by się pojawił też taki vlog z luźnego dnia. Wiem, że takie vlogi lubicie. A ostatnio pojawiło się dużo właśnie filmów modowych z, ze sklepów albo ze stylizacjami. Takie filmy też znowu pojawią się, także Powoli, powoli, ale teraz tak, będzie luźny vlog, później będą te vlogi z Toskanii. Chciałabym przygotować przynajmniej jeden albo dwa filmy o tym, co warto właśnie zobaczyć. Wiem, że takie filmy też bardzo doceniacie. Właśnie taki weekend w Florencji albo w Pizie, bo właśnie tam się wybieramy. Tak mamy w planach, zobaczymy. Pogoda ma być piękna, więc też tym razem nam się uda. No i tyle. Myślę, że na tym zakończymy vlog. Ja się zabieram do pracy, a Was zapraszam na kolejne filmy.